Tak nagrywasz. Teraz.
Ale już się robi błąd powoli, wiesz?
Już wystarczy? Już spodnie nagrzewasz teraz.
Ja tak samo widziałem jak ten, jak stałem
Ja już pójdę
Dobrze.
widziałem Mercedesa z Gajdy, to jedna osoba, czyli w sensie ten.
To. Co tam nagrałem?
Wow.
Nagrałem to.
Tak, to cały czas się nagrywa, tylko nie wciskaj już nic. Cały czas się nagrywa.
Teraz. Raz. Raz to.
Okej, daj.
To.
No, no i zaraz się skończy tam.
To i to, i to, i to.
Naciśnij. I to, i to, dobra.
Nagrałem.
Nagrałeś, super.
O, coś tam.
Wypadło dziewczynce, tak, zaraz.
Też pieską. Oni pomagają.
A właśnie, no.
Dlaczego nie chcę tu siedzieć? Tutaj ze mną.
To było trzy.
Było fajnie. I mogę sobie to wolność całość.
Ostrożnie.
Mamo, kiedy dojdziemy?
Tak? Ale już ci się znudziło?
Nie, ale kiedy dojdziemy?
No będziemy jechać tyle samo, co tamtym autobusem, pamiętasz?
Szkoda, że tyle czasu. A będziemy też wracać tym autobusem?
Nie, bo już dojedziemy w kierunku domu.
Nie, nie, nie. Jezus Maria. Dziękuję bardzo. No to on faktycznie dziadek.
Mamo.
Tym jeszcze nigdy nie jechałem.
Mamo.
Nie Staliśmy tam teraz
Co? Ale kto?
Nie wiem, czy sobie
Mamo, jak mogę się położyć?
No tu się nie kładzie. Możesz się oprzeć.
Szukam czegoś. Mamo, masz poduszkę?
Nie mam. Mam czapkę. Chcesz się oprzeć o czapkę? Będzie tam bardziej miękko.
Mamo.
Co fajnego?
Innego.
Patrz.
Co? Nie, w ogóle nie nagrała tego. Mogę to ponagrywać.
Nie słabo z pamięcią mam
A ja bym mogę ponagrywać swoje. Proszę.
Zobacz, jak stoją i czasem zrobią zdjęcia albo nie widzisz?
Ja też nagrywam.
Ale na zewnątrz stoją.
Mogę sobie chłopca. Wiesz co ja nagrałem?
Tak?
Ja mam na swoim telefonie. Dawaj.
Daj proszę. No proszę. Już leci. Co?
No.
Fotografia.
Tam trzeba nacisnąć, żeby włączyło.
Weź tak, trzymaj palcami.
Nacisnąć trzeba.
To zasłania palcami tyle. Musisz tak trzymać, żeby bo palce się nagrywają. Zasłaniasz tym palcem, musisz od góry nakręcić palce. Się popatrzyć. Puść, puść.
Można nagrać ten, ten dźwięk.
Dobra.
Nagrałem.
No nagrywaj się, proszę.
Nagrałem,
Trzymaj, żeby nie wypadł.
Dawaj.
Patrz, palce teraz zasłaniają. Nic nie widać, tylko palce.
To nagrywam.
Tak.
I to tam. I to tam. I tu tam. O tam na. Tam, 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 samochód. O tam, tam, samochód. Ciągnąłem światła. Potem jest na pamiątkę. Zdjęcia, chcemy nie zapomnieć. Na salonu.
To... A tamten. Dźwigi. McDonald's. McDonald's. Mało jest do McDonald's. McDonald's. Okej. A gdzie mogę jeszcze nagrać? Tak, tak. Nie mogę nagrać tego.
No nagrywa się cały czas, coś ty.
Nagrałem. I ten czerwony samochodzik.
Palcem zasłaniasz, zobacz, same palce się tutaj nagrywają.
Pięć. Ile mam nagrać? O, nagrałem swoje.
Teraz siebie? Kniec. Zaraz wyleci. Mocno. Wystarczy?
Kiedy mo- co mogę nagrać, mamo?
No to co przed chwilą.
Mm. Mm. No. Tak. No, lubię tak nagrywać. Ładnie. A i teraz co mogę nagrać?
Cały czas nagrywasz, wiesz?
Te swoje okulary. Luba. Nagrałem swoje okulary.
Nie, bo kamera jest w drugą stronę. Teraz nagrywasz palcem.
Nagrałem swoją główkę.
Palcem nagrywasz cały czas.
Co mam? Uuu, tam do No, nagrałem. Nagrałem raz te budynki. Nagrałem je. Musiał dwa razy. Ładnie jest chciał. Mam, mamo. Ja chcę coś jeszcze nagrać. Nagrać tam tam.
Nie wiedzą coś nie. Nadaję już to sto.
Nie, nie nagrałem!
Wystarczy, wystarczy. O, teraz musisz popatrzeć trochę, jak jedzie.
Mm.
Możesz czuć się jak kierowca, zobacz.
No.
Kierowca też ma takie widoki. A siedzisz niżej, to troszeczkę słabsze, a tu siedzisz tak wysoko. Zobacz, jakie masz fajne widoki. Wysoko jest, co?
Nagrywanie jest fajniejsze, bo można rzecz.
Zobacz, jak jedzie. Cyk, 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 cyk. Wysoko jest.
Mhm.
Podoba ci się?
Ale ja chcę mieć o wiele wyżej.
Jak o wiele wyżej? Nie da rady.
O dziesięć pięter. O dziesięć.
Takich nie ma.
Cóż. No tak?
Zobacz.
Włączysz mi tato bajkę?
Tu skręcaj.
Tato, włączysz mi bajkę. Tata, włączysz mi bajkę.
No coś ty, chciałeś się przejechać autobusem.
Tata, włączysz mi bajkę.
Żeby
Ej, tata, bo...
Żadnych bajek, oglądaj tu przejazd.
Mm.
Ej!
Dlaczego minutka kiskapki?
O,
Co? Co? Gdzie?
Tam taki tram.
Nie widziałem.
Może jak wracał, to też zobaczysz.
A ty widziałeś.
Tam jedzie, będziesz widział. Zobacz, jedzie tram, widzisz?
Jak nie może
Wow.
Będziesz chciała.
Tak.
Widzisz go?
No.
Takie krótkie były wychodzone.
Tego nie nagrałem, tego.
Wiesz, przecież ty cały czas nagrywasz oczami. Jak patrzysz, to ci się nagrywa w głowie.
Ale nie będę to pamiętał w innych dniach.
No to jak zamkniesz oczy, to sobie może przypomnisz. O, zobacz, pomachaj.
A ten tam dzisiaj jest Manem. Dzisiaj jest bez komu, a nie ma komu, bo
A kto to był?
Ten autobus, co wcześniej wyjeżdżał. Jak my przyjechaliśmy, pamiętasz, na miejsce, yy, tam
nie ma dobrze.
Też mi tam czekoladę.
jaką czekoladę?
Moją.
Pączka, to potem to się nie je, wiesz?
O. A gdzie ona jest?
No tu mam w torbie pączka. O, zobacz, już ten autobus.
To, to.
Kiedy dojdziemy? On się tu nie mieści. A on teraz...
Mamy, mamy
On się tu nie mieści. Wiesz, on tu nie mieści się.
A
Jak
Najlepszy autobus na świecie. Janek, czy to najlepszy autobus na świecie?
tego jest.
Nam się kiedyś nie udało.
Ja myślę, że
Ponad No, chyba nie powiedział, że
Na szczęście.
Mama, kiedy dojdzie?
Słuchaj. To już ci się nie podoba?
Ale chłopiec dalej nagrywa.
Dobrze, to niech nagrywa.
Koniec tutaj
On za długo nagrywa. Ja też tam nagrywam. Mogę.
bo tutaj
Hmm. Woda.
Co?
Ja to nagram. Nie, nagrywanie oczami to nie ma na świecie.
Słuchaj.
No to tak.
Chciałeś jechać autobusem, prawda? Teraz oglądać. Możesz stanąć sobie i się trzymać tej bariery. Żebyś widział. To też fajnie. Chcesz to, Jan? No, możesz stanąć i sobie obserwować.
Na film
Usiądź. Zobacz, pan z panią stoi.
Kogo?
Widzisz, jak oni są malutcy. Pan ci pomachał?
Malutcy z takiego widzę.
No.
A jak na dole to duży. Jak nie jesteś na tym, to już dole są na duży, prawda? A są teraz mniejsze. Ja już jestem duży.
Tak.
Jak wystawią tam na dachu, to odbiorę. Prawda, mamo? Jak wystawią.
A.
Mm, mamo, ja chcę nagrać, tak.
Popatrz, masz.
Co?
Może ktoś idzie z drugiej strony przystanku, może
Obok ma ha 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 na
Mm.
Ty słyszałeś? Ja nie mam. Młody.
O. Nie ma więcej. Mama, dlaczego ona chodzi po autobusie?
Bo ona zbiera do puszki.
Co ona będzie miała najwięcej? Więcej od mnie.
Ale ty nie zbierasz przecież. Mówiłeś, żebyś chciał sobie wszystko do tego. I to nie można sobie zapowiadać, bo to trzeba oddać.
Nie widać. Ale dzieci będą miały więcej.
No to dobrze, bo to są leczenie dzieci. Sprzęt w szpitalu.
Co?
Żeby sprzęt w szpitalu, jak są chore dzieci.
Na. Na. Na do.
Patrz, pomachaj.
Komu?
Tam z tyłu może ktoś siedzi. Się zobaczy, to pomacha. W autach to nie zobaczysz, bo są za nisko.
Mm.
No nie widzą, wiesz?
Dlaczego?
Bo my jesteśmy wysoko. O, widzisz, teraz zobaczył.
Mm, nie pomachało.
No bo nie widzą, wiesz?
Ja chcę bajkę. Ja chcę bajkę.
Tu masz bajkę.
To nie żadna bajka.
Chodź. Załóż komin. Zaraz wysiadamy. Dawaj.
Gdzie wysiadamy?
No za chwilkę.
Nad morzem?
Nie, u siebie na przystanku, tam gdzie wsiadaliśmy. Odsuń się. Chodź do mnie.
A gdzie pójdziemy na te, zobaczyć te góry? Te góry lodu. Kiedy zobaczymy? Nigdy.
Nie lodów? Lody.
No nie ma tam nigdzie. Później zobaczysz, jak będzie
Mogę ja nagrywać? Oprócz dalej nagrywa. Nigdy nie przestał.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Co?
Machaj, może ktoś się zmacha.
Nikt mnie nie zobaczył.
No, ale próbuj dalej.
Nie będę już.
Może się uda.
Mm, głupie ludzie. Nie, nie zobaczę.
Tak pojechać
Mama, ja chcę coś, ja chcę coś do zabawy. Zabawy. No, nie pójdziemy już do domu.
Mamo, dlaczego to się nie rusza?
No musi tu bo oczywiście, żeby się ruszyło. Spróbuj pomachać teraz.
Dlaczego tam?
O, pomachaj, widziałeś?
No.
Piesek pięknie będzie przez przemościć. Pomachaj. Widziałeś?
Żeby
Tak, blisko. Zakładasz czapę?
Ja oglądam. Już nagrywać, bo dalej chłopiec nagrywa.
No to dobrze, chodź.
Ja chcę nagrywać.
Chodź. Ej, ej, ej! Zostaw to znowu. Dawaj.
Zrobiłem tak, bo
To nieładne.
on nagrywa tak.
To dobrze, niech nagrywa.
Ja też chcę.
My już wysiadamy. Zobacz. Zobacz, czerwone jest, przestań.
Ja już mogę nagrywać.
Zielone, zobacz. Przestań!
Oddawajcie sobie pana.
Nie ma takiego opcji. Nieładne to było, wiesz?
Da. Giri, giri, giri.
Zobacz, wysiadamy.
Nie wysiadaj mi. Nie wysiadaj mi. Ja nie chcę wysiadać.
Pani chyba docięła.
A ja nie chcę wysiadać. Nie ma takiej.
A co, chcecie jechać dalej?
Tak.
No, zanim odjedzie, to wiesz.
Ja trzymam się go mocno.
Chodź.
Nie. Nie.